Cześć, zobacz, co sobie ostatnio kupiłem. Takie Jordany 4 Black Cat za 110 zł z Chin. Tak one wyglądają. Widzicie, są z prawdziwego nubuku wykonane, więc jest to zajebiste, bo materiały są te same. Zobaczcie, w takim pudełku przychodzą. No i cena jest naprawdę zajebista. Zobacz, pod Insta, pod YouTube udostępniłem Ci linka. Trzeba się tutaj zarejestrować najpierw, no co, mailem tylko i hasłem tam. Zjeżdżamy w dół Jordan 4, klikamy, to jest ten link. Wybieramy Jordany, klikamy rozmiar. Zaznaczamy sobie tutaj, klikamy sobie Buy Now, płacimy Blikiem, PayU, Apple Payem, kartą, jest dużo różnych form płatności. Tu są, jak widzicie, inne zamówienia ludzi. Możecie sobie zobaczyć jakieś poprzednie zamówienia. Czekamy po zapłacie od 2 do 4 dni. Tu w zakładce Orders w międzyczasie możecie sobie śledzić wasze zamówienia. Ja Diory B30 zamówiłem. No i po prostu inne jakieś parę butów. Jeśli będą już gotowe do wysyłki, mówię, zazwyczaj jest to do 4 dni. Będą tu w zakładce Warehouse. Zaznaczamy te buty, klikamy Submit. Wpisujemy sobie tam nasz adres. Wybieramy sobie jakiegoś najtańszego przewoźnika. Zaznaczamy sobie ubezpieczenie. Trzeba po prostu przesunąć suwaczek mały. To kosztuje kilka złotych, a po prostu dostaniecie 100% zwrotu, jeśli coś by się stało z paczką. No co, ja od 2 lat zamawiam, zawsze sobie biorę ubezpieczenie, no ale no jednak kurczę, nic mi się niby nie stało, ale zawsze może być ten pierwszy raz, więc cały czas sobie biorę to ubezpieczenie, to mówię, to kilka złotych jest. No i na samym dole jeszcze macie kod promocyjny, tam 10-15 zł Wam z dostawy zejdzie, która już jest i tak naprawdę tania, jeśli chodzi o Chiny. No i